Dzisiaj dzieje się tutaj mecz Polska-Rumunia, a przed meczem dzieje się dużo przed stadionem. Są konkursy, są nagrody do wygrania, bawią się małe przyszłe piłkarki i ich rówieśnicy, ich koledzy. Jak okiem sięgnąć, różne atrakcje przygotowane przez Pomorski Związek Piłki Nożnej, Polski Związek Piłki Nożnej. Można wygrać nagrody, można po prostu świetnie spędzić czas. Pogoda dopisała, dziś przed południem w Gdańsku padało, teraz świeci słońce. No i co, bawimy się wspólnie, oczekując na mecz Polska-Rumunia.
Jazda! Jazda Polki!
Jakie są przewidywania na dzisiaj?
Na dzisiaj? Luźne 5-0, fajna atmosferka, dużo kibiców i mam nadzieję, że jakiś hat-trick Ewy Pajor. <laughs> Będzie moc!
To kto wygra dzisiaj?
Polska! Oczywiście, że Polska!
Polska!
Ewa. <laughs> Polska!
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 A jakim wynikiem?
3-0, 3-2 albo 4-1. Nie, może 4-0. 4-1.
3-0.
5-0.
2-1 dla Polski. 4-1, 4-1. Nie, będzie 5-1. Nie, 4-1.
Kto strzela?
Pajor, Padilla Didas
i Kamczyk.
Trzy bramki Pajor.
Ewa jednego.
No to jednego najwyżej. I Natalia.
Tak.
Dobra, no to tak.
Pajor i Kamczyk.
Ewa Pajor. Może inne też dziewczyny dadzą radę.
Mówią, że w eskorcie dzisiaj idziesz. Kogo będziesz Kogo będziesz wyprowadzać?
na Pajorową trafić.
Kogo będziesz chciał trafić właśnie?
Ewę Pajor.
Piękna frekwencja przed meczem. To co się dzieje z tą piłką kobiecą, że ona tak rośnie w siłę?
No rozkwita piłka kobieca. Ja myślę, że to jest na pewno efekt Domu Reprezentacji Polski Kobiet, że to przyciąga, nasza super snajperka przyciąga kibiców. Są dziewczynki, są chłopcy, jest masa atrakcji. Tutaj przez ostatnie 2,5 godziny dzieciaki się wspaniale bawiły, dostawały super fanty, głównie szaliki, z którymi idą teraz na mecz kibicować. Także tak, taka frekwencja dzisiaj pokazuje, że ta piłka nożna kobiet budzi coraz większe zainteresowanie, a ja myślę, że jesteśmy dopiero na początku tej drogi i teraz już będzie highway do bardzo dużej popularności.
To jeszcze w roli ścisłości, ile jest tych ludzi?
Dzisiaj tutaj na pikniku ciężko stwierdzić, festiwal przyciągnął bardzo dużo ludzi, natomiast na stadionie spodziewamy się powyżej 10 tysięcy kibiców, czyli padnie kolejny rekord frekwencji, kolejny rekord będzie należał do Gdańska.
Mamy jeszcze parę pytań. Pierwsze pytanie, kto wygra mecz? Polska. Prawidłowa odpowiedź jest nagroda. Dziękuję. I czy ty jesteś kibicem Polski w pełni? Tak czy nie?
Tak.
A mi się wydaje, że nie, bo czegoś ci brakuje. Brakuje ci szalika, proszę bardzo. Musisz odpowiedzieć, z jakim numerem na plecach gra Ewa Pajor.
9.
Brawo! Z kim dzisiaj gra Polska?
Z Rumunią.
Tak jest, mam szalik dla ciebie.
Dziękuję.
4 szaliki, ale nie wiem, jak to zrobić, bo tu jest dużo osób, więc zróbmy to spontanicznie. Kto złapie, ten ma szalik.
Który konkurs był najlepszy?
1 na 1.
A jak ci się podoba dom w reprezentacji kobiet?
Bardzo ładnie.
Byłaś już wcześniej na stadionie?
Bardzo dużo razy z tatą.
Co najładniejsze?
No nie wiem, wszystko.
Teraz będzie mecz Polska-Rumunia, a nasze dziewczyny będą zdobywać bramki i o tak kopać piłkę.
I wracamy. Jaka jest frekwencja, może wiesz?
Kilkanaście tysięcy osób spodziewanych jest dzisiaj na Polsat Plus Arenie w Gdańsku.
Czyli mamy rekord.
Nie słyszę?
Czyli mamy rekord?
Chyba tak. Na pewno jednym z kibiców będzie Rafał Bielawa, który czai się tu z tyłu za tobą i robi dziwne miny. Rafał, idziesz na mecz?
To jest oczywiste pytanie. Kończymy festiwal, idziemy na mecz, idziemy dopingować Polkom. Myślę, że 3 punkty po takiej frekwencji na festiwalu piłkarstwa dziewczyn. Jestem przekonany, że tu są reprezentantki i no przyszłe, oczywiście, że przyszłe.
Przyszłe.
I na spokojnie na 20 lat mam nadzieję, że będziemy mieli dom reprezentacji piłki kobiet w Gdańsku.